Cześć kochani. Dawno nie nagrywałem, bo mi się nie chciało. Dziś jestem w Lesie Zwierzynieckim. A wiecie co? Chipsy, Top Chips dla Biedronki. Wszystkie smaki. Kosztowały dwa osiemdziesiąt, no. A teraz kosztują trzy trzydzieści trzy. Wczoraj u mnie kupiłem na osiedlu. Kosztowały dwa osiemdziesiąt, a dzisiaj kupiłem na Starosiedlach obok P S S-u trzy trzydzieści trzy, trzydzieści trzy. Jestem szokowana. Zbulwersowana. Oburzona. Wiadomo, wszystko drożeje. Hmm? Przez, przez tego Putina wszystko. No. <clears throat> Mm. Aha. I co z tego, że ktoś ma oryginalne ubrania, czy nowego iPhone'a, smartfona? Szczerze mówiąc, gówno mi to obchodzi. Dla mnie liczy się człowiek. Hmm? Będę ja co chcę i pił co chcę. Innym nic do tego. Skoro każdy ma swoje życie, to niech się zajmie swoim życiem. No. Będę nagrywał co chcę. Na razie, kochani.